Wspomnienie i prawda o Radiu Solidarność. W Poznaniu spotkali się ci, którzy je tworzyli.
Konferencja ma przywrócić pamięć o radiowych bohaterach, ale też pokazać prawdę o prześladowaniach. Posłużą temu znalezione, znalezione niedawno w urzędzie Gaucka akta opisujące akcję Stasi przeciwko Radiu Solidarność.
W Poznaniu zaczęło się dwunastego maja osiemdziesiątego drugiego roku. Grupa zapaleńców skonstruowała proste nadajniki.
Około dwóch watów mocy na zakres U K F-ów.
Inni zredagowali i nagrali audycje, jeszcze inni wyszukali mieszkania, z których można było nadawać na falach U K F. S B była bezradna.
Jak zaczęła się ta sytuacja właśnie, że te radia się rozpo-, rozpowszechniały w wszystkich krajach, w sumie w wszystkich miastach polskich, Stasi była proszona oficjalnie przez polskich przedstawicieli służby wywiadowczej, kontrwywiadu, Radio Kontrwywiad się nazywało to, to, to biuro, o pomoc techniczną.
Właśnie z przywiezionych przez panią Hannę akt wiadomo, że w Polsce nie było wtedy sprzętu do namierzania nielegalnych transmisji w paśmie U K F. W całym kraju, w dużych miastach zaczęły działać nielegalne nadajniki. To nigdy jeszcze nie publikowane zdjęcia nakręcone prawdopodobnie w osiemdziesiątym czwartym roku w Lublinie. Ireneusz Haczewski montuje nadajnik swojego projektu, który miał emitować audycję Radia Solidarność w paśmie fonii telewizji państwowej. Po raz pierwszy udało się to zrobić podczas transmisji pogrzebu pierwszego sekretarza K P Z R Jurija Andropowa, dokładnie w momencie, gdy nad trumną przemawiał Czernienko.
W pewnym momencie jego głos jakby tak na chwilę zamilkł i później płynną polszczyzną zaczął mówić, ale na zupełnie nie na temat. Tutaj leży zmarły świeżo pierwszy sekretarz K P Z R, a on mówi, że w Świdniku są aresztowania, że jest terror, ale nie dajmy się, bądźmy solidarni.
Wkrótce, tak jak w Lublinie, w całym kraju Solidarność zagłuszała telewizję.
Wpływające z różnych stron kraju.
Władze były tak wściekłe, że rzuciły wszystkie siły, by kogoś przyłapać. W Poznaniu w ręce S B wpadł niemal na gorącym uczynku Paweł Napieralski. Wytrzymał osiem miesięcy aresztu i śledztwa, nie puścił pary z ust. Po wyroku wywieziono go do ciężkiego więzienia w Strzelinie.
Ja siedziałem w celi z więźnioma, z więźniami politycznymi. Było nas w sumie tam czternastu. Walczyliśmy o status więźnia politycznego, między innymi głodowaliśmy osiemnaście dni, byliśmy karani najróżniejszymi raportami, karami wewnętrznymi.
Wyszedł dopiero po roku. W więzieniu siedziała też Maria Blimel, jedna z głównych postaci poznańskiej rozgłośni Radia Solidarność.
Oni robili tę audycję własnoręcznie u Marysi Blimel w domu, u jej rodziców.
Posługując się amatorskim sprzętem, magnetofon kasetowy jeden i drugi, no i odczytywali komunikaty radia i odczytywali komunikaty podziemnej Solidarności.
Między innymi za to Maria Blimel dostała niedawno Krzyż Komandorski Orderu Odrodzenia Polski. Na konferencję naukową Radio Solidarność do Wyższej Szkoły Zawodowej Kadry dla Europy przyjechali do Poznania twórcy podziemnego radia z całej Polski. Kiedy byli w konspiracji, nic o sobie nawzajem nie wiedzieli. Dopiero teraz próbują zebrać i opisać tę historię. Spotkaniu towarzyszy wystawa sprzętu nadawczego. Konferencja potrwa do jutra.